Żelki, czas na przekąskę. O, a co to jest? Gigantyczny happy meal! W takim razie żelki mogą poczekać. Ojej, to popyt w kształcie frytek! Jakie to zabawne! Czy jest tam coś jeszcze? Popyt w kształcie burgera. Hmm, ale co ja mam z nimi zrobić? Mam pomysł. Zrobimy żelkowy popyt. Będę potrzebować dwóch miseczek? Żelków? Ej, nie uciekajcie, mam was! Wsypujemy żelki do pierwszej miseczki do drugiej Nie żałujemy Co to za pyszny zapach? Czy ktoś coś smaży? Muszę to sprawdzić Tak, no i gotowe! Spróbujmy to! Justin, Alex! Macie biwak i nie zaprosiliście mnie? Też bym chciała zjeść merszmelą na ognisku Wiem, skorzystam z waszego ogniska. Ja szybko. Muszę tylko roztopić żelki. Wow, topią się momentalnie i pięknie! Poczęstuję was, kiedy skończę gotować. To jest to. No to kontynuuję gotowanie. Dobra, rozpuściłam żelki teraz wlewam je do popyta. Trzeba troszkę poczekać, aż zastygnął. To wszystko! Gotowe! Trzeba szybko poczęstować chłopaków. Patrzcie, co mam! To popyt żelkowy. Co o tym myślicie? Wow, Suzy, to wygląda ekstra. Jadalny popyt. Zostaw trochę dla Alexa! Justin, daj mi. Nie to moje. Ale ty jesteś chciwy. Ja też chcę. No i co smakuje ci? Super, cieszę się. Wow, ten wulkan wygląda jak prawdziwy. Hmm, ciekawe, co się stanie, jeśli wrzucę toksyczne cukierki do lawy. Wow, to dopiero reakcja! Ojej, robi się troszkę gorąco. Myślę, że można coś ugotować. Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Wsypujemy wszystkie kwaśne cukierki do rondelka i czekamy, aż całkowicie się roztopią. Nie zapominamy o mieszaniu. Wow, to jest to, czego potrzebuję. Wcześniej zamroziłam troszkę lodu w zamrażarce. O tym też nie zapominamy. Musimy umieścić cały lód w głębokim naczyniu. Och, tu jest tak gorąco, że mam ochotę zjeść cały ten lód. Mmm, tak orzeźwia. No właśnie, wracam do gotowania. Bierzemy nasz rondelek z roztopionymi cukierkami i napełniamy foremkę, którą wcześniej postawiliśmy na lodzie. Już prawie wszystko gotowe. Wyjmujemy cukierki z foremek. Idealnie. Zawodnik Justin mknie przez martwą Bentley i finiszuje. Hej, Justine! Przyniosłam ci coś! Spróbujesz? No pewnie, że spróbuję, siostrzyczko! Wow, czy to frytki z cukierków? Jaki fajny pomysł! Cześć, jestem Barbie! O, ja też jestem Barbie! Zostaniemy przyjaciółkami? Skąd się wziął to drzewo? To jabłoń! Chcę to pyszne jabłko! Mmm, jakie smaczne jabłuszko! Dlaczego wcześniej nie zauważyłam tej jabłoni w domu? Więcej! Ej, dlaczego tak wysoko? Nie mogę go dosięgnąć. Ale mam pomysł. Najważniejsze jest bezpieczeństwo, dlatego zakładamy kaski i zaczynamy bujać drzewem! O, jedno jabłko spadło. I kolejne! Oj, to nie było jabłko. Co nam nie spadło? Hmm, to dziwne. Wiem, to gadżet do krojenia jabłek. Robi takie małe plasterki. Spróbuję! Dzięki temu jabłka są smaczniejsze. Mają kształt frytek. Zaniosę je Justinowi. Pokocha je. Mm, jestem w równowadze ze sobą. Justin, ty latasz? Zaraz sprowadzimy go z nieba na ziemię. O mamo! Suzy, osiągnąłem zen. Co to jest? Frytki jabłkowe? Spróbuję. Fajne. Świetny pomysł, Suzy. Hurra! Okej, okay, muszę uderzyć. Skoncentruję się, żeby piłka trafiła prosto we wszystkie puszki. Hurra, udało się. Coś jest w środku? Ojej, wszystkie chipsy rozpadły się na drobne okruchy, ale tak jest jeszcze smaczniej. Kurko, a co ty robisz? Zostawiłaś mi jajko? Dziękuję. Skorzystajmy z prezentu od kury. Wbijemy jajko do puszki chipsów i zaczynamy szybko mieszać. Myślę, że to wystarczy. Kładamy do mikrofalówki, aż będzie w pełni upieczone. Gotowe? Ojej, jakie gorące! Zapomniałam rękawiczek. Pora, puszka ostygła. Czy coś się udało? Pachnie niesamowicie. Wow! Przełamię mojego ogromnego chipsa na pół. Będę potrzebować specjalnego gadżetu Dzięki niemu zamienię tego giganta we frytki Tylko spójrzcie I co wy na to? Są takie apetyczne i piękne Muszę szybko dać Justinowi do spróbowania Helikopter jest niesamowity Dlaczego nie miałem takiego wcześniej? O, Suzy Zrobiłaś coś jeszcze? Pachnie dobrze i wygląda pysznie Próbuję To jest super pyszne Zjem wszystko Brawo ty! Robienie frytek z chipsów jest genialne! Ekstra! Dzięki, fajnie, że ci smakuje. Auć! To bolało, co to było? Mmm, czekolada. Najlepsze jedzenie na świecie. Jem czekoladę na śniadanie, obiad i oczywiście. A co to jest? Ciężarówka? Co ona tu robi? I dokąd jedzie? Ojej! Tu jest cały parking! Ciekawe, co oni robią. Hmm, to są mali pracownicy lego. Jakie to słodkie! Dźwik podnosi jakiś ładunek. Co tam jest? Ojej, to zabawkowe kłody. Chyba mam świetny pomysł. Będę potrzebować czekoladowych batoników i folii. Bierzemy folię. Trzeba ją pociąć na małe prostokąty i uformować kształt drewnianej kłody. Dzięki tej formie będę mogła zrobić wiele czekoladowych batoników. Idealnie. Umieszczamy naszą formę na kuchence. Bierzemy czekoladę, ale przedtem obowiązkowo jej próbujemy. Wkładamy pasek czekolady do foremki i czekamy. Czekolada zaczyna się topić. Świetnie! Już się rozpuściła i wypełniła całą foremkę. Nie zapominamy o rękawiczkach kuchennych. A ja zapomniałam i znowu się poparzyłam. Muszę pilnie zanurzyć rękę w wodzie. Od razu lepiej. No to kontynuuję gotowanie. Chwytamy gorącą foremkę szczypcami... Kładziemy wszystkie foremki na taca, następnie wkładamy je do lodówki do całkowitego zastygnięcia. No i wszystko gotowe. Pozostało tylko wyjąć wszystkie czekoladowe batelinki z foremek. Wow, wyglądają dokładnie jak frytki, ale czekoladowe, super! Biegnę do Justina po ocenę. 90, 91, 92, 93, 94. Justin, 95. Suzy, byłem blisko rekordu. Co to jest? Czekoladowe frytki? Wyglądają nieźle, próbuję. Nie mogę się doczekać, Twojej opinii. Starałam się. Suzy, to przepyszne. Mógłbym non -stop jeść takie frytki. Och, jak ciężko jest pracować z tym ciastem! No wątpij się! Ojej, czy to rower do cięcia? Super. Na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę uroczo, ale koła są ostre. Ten kreatywny nóż jeszcze mi się przyda. Jedziemy po ciście, żeby pociąć je na paski. To działa! Hurra! Nie potrzebujemy już noża rowerowego. Do widzenia, dzięki za pomoc. Bierzemy nasze przygotowane ciasto, wkładamy do foremki i pieczemy. Wszystko gotowe! To frytki z ciasta. Wyglądają jak zrobione z ziemniaków. Pakujemy nasze paluszki chlebowe w opakowanie i szybko niesiemy Justinowi. Będzie zachwycony. No to lecę. Justin? Gdzie on jest? Jesteś tutaj? Hej, Justin, przyniosłam ci coś pysznego. Może tutaj? Tutaj też go nie ma. Gdzie on się podział? Justin, czy my bawimy się w chowanego? Wychodź. Boo! Ha, przestraszyłem cię. O, masz coś dobrego! Niezła robota, Suzy! Hmm, jaka ogromna góra opakowań po frytkach! Mam pomysł. Potrzebuję głębokiego pojemnika i dużego naczynia z wodą. Wlewamy całą wodę do głębokiego pojemnika, a następnie dodajemy jaskrawą farbę. Uwielbiam kolor niebieski. Mieszamy. Zanurzamy paczkę po frytkach w kolorowej wodzie. Znowu mieszamy i czekamy. Tylko spójrzcie, co ja tu tworzę. Zrobiłam własne designerskie opakowania na frytki. Myślę, że kolorowe wyglądają nawet lepiej niż te klasyczne. Co o tym sądzicie? Wow, całkiem niezła wieża. Ale co dalej? Pokażę Justinowi, on mi podpowie. Justin! Justin, spójrz na mnie! Co zrobiłaś, Suzy? Czy to wielka sterta opakowań po frytkach? Pomalowała się? O nie! Wieża na mnie spada pomocy! Ups, przepraszam, Justin. E, mam pomysł. Myślę, że w Twoim pokoju jest za mało półeczek w Twoich ulubionych kolorach. Teraz możesz tu włożyć swoje długopisy i kredki? Wow, to niesamowite! Właśnie nie miałem gdzie kłaść mojej taśmy. Dzięki, Suzy! No co tam, misie? Chcecie troszkę Coca-Coli? Chciałabym, żeby wszystko na świecie było smaku Coli, co nie Misiu! Oj, obraził się! I zapomniał o swoim miodzie. Myślę, że nie będzie miał nic przeciwko, jeśli spróbuję troszkę. Mmmm! Misiek ukrywał przede mną taki pyszny miód! Mam pomysł! A co jeśli połączymy Coca Colę z miodem? Dodam troszkę do Coli. Myślę, że wyjdzie super. No i gotowe. Usuńmy zbędne rzeczy. Teraz zamkniemy butelkę i mocno potrząśniemy. Właśnie tak. Widzę tu zamrażarkę. Włóżmy do niej butelkę i poczekajmy chwilę. Mm, no, kiedy wreszcie kola zamieni się w miód? Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. O! Udało się! Gotowe! Mam nadzieję, że to jest pyszne i Emmie na pewno się spodoba. Emma, szybko spróbuj mojego kulinarnego arcydzieła. Wow, Coca-Cola, ale dlaczego nie leci? Czy to jakiś żart? A, trzeba przycisnąć. To niezwykłe, spróbuję. Mmm, smakuje jak miód, tylko zrobiony z coli. To super. Kręcimy się, kręcimy. Oj, przesadziłam. Lody wszystko naprawią. Jakie dobre. O nie, skończyły się. Halo, czy są tu jakieś lody? Jak zawsze. Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Ale mam pomysł. Zrobię własne lody. Potrzebuję tylko sprayu do zamrażania. O, daj Oj, jak szybko działa! Świetnie! Można zamrozić dowolną powierzchnię, a potem zrobić na niej własne, niepowtarzalne lody. W moim przypadku oczywiście z Coca-Colą. Nalejmy troszkę mleka i słodkiej coli. Teraz musimy to wszystko wymieszać, aby powstały upragnione lody o smaku Coca-Coli! Jestem geniuszem! No i gotowe! Pozostało tylko pokroić je w paski i zwinąć w ładne ruloniki! To będzie obłędnie pyszne! Jestem tego pewna! Muszę jak najszybciej zanieść to Emię! Ostrożniej! Zniszczyłaś moją konstrukcję! Zostaw to na później, zobacz co ci przyniosłam! No dobra. Mmm, to jest pyszne brytni. Te lody są niesamowite. Żelki i kola to idealne połączenie. Co? Skończyły się? Jak to możliwe? Kurczę. ma chyba imprezę i mnie nie zaprosił. Użyczę to sobie, ok? Nikt nawet się nie kapnie. Mam świetny pomysł. Zrobiłam własne lody, więc mogę też zrobić żelki. Przecież to proste. Dodajemy wszystkie składniki, mieszamy, a teraz musimy ostrożnie przeleć to do foremki. Jeden miś, dwa misie, trzy misie. Voilà! Wszystkie się gotowe! Uwaga, testujemy. Gotowe! Można wyjmować. No hej, misiu! Nie da się ich odróżnić od sklepowych. Teraz mogę zrobić niekończący się zapas żelków o smaku Coca-Coli. Muszę to pokazać Emmie. Emma! Uwaga, nadchodzę! Jestem zajęta, tańczę. Co to jest? Mogę spróbować? Zrobiłam żelki. Co o nich sądzisz? Smakują ci? Super! Co my tu mamy? Kole, cukier, kakao... A i... Lapsik! Mąkę. No i pustą foremkę. Wiem, co z tego będzie. Teraz wymieszam wszystkie składniki i oczywiście dodam Coca-Coli. Pozostało tylko wymieszać. Nadchodzi pyszna babeczka z Coca-Colą. Oj, coś rośnie. Gotowe. Mm, pachnie wspaniale. Biegiem do Emmy. O, to jona? O, co tak ładnie pachnie? Britni upiekłaś coś dla mnie? Wow, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Daj mi to! Mmm, pyszne! Britni, brawo! Na scenę wjeżdża profesjonalny skateboarder! Pokonuje wszystkie przeszkody i... Co to jest? Maszyna do robienia waty cukrowej? I wada też tu jest! Wow! Pyszna. Co by tu wymyślić? Kola, oczywiście. Dodajmy troszkę koli do maszyny i zobaczymy, co się stanie. Uruchamiam. Coś zaczyna się dziać. Nadszedł czas na zebranie plonów. Nawijam. Chcę dużo waty. I jeszcze więcej. I jeszcze więcej. Co by tu jeszcze zrobić? Zrobię uszy. A tu o tak? Tego nie potrzebujemy? Tak lepiej krzyczne? jeszcze to i gotowe. Miał, miał! Emma, mam dla ciebie niespodziankę. Rany, co to za bestia? Kysz! A, to przecież kotek. Spróbujecie kotku. Wow, jesteś niesamowicie pyszny! Brawo! Czuję, że babcia coś piści. Co to jest? Naleśniki! Ale wyraźnie brakuje im troszkę Coca-Coli. Nie sądzę, że babcia będzie miała coś przeciwko. Bo życzę na chwilę jej patelnię. Zaczyna bulgotać. Dodam sekretny składnik. Gotowe. Naleśnik z Coca-Coli to nie to samo, co naleśnik babci, ale też jest pyszny. Poczęstuję Emmę. Gotowe. No i hop. Częstujcie się, kochani. O, ty co to jest? Naleśnik z Coca Coli? Wygląda ciekawie, a jak smakuje? Uuu, co obrzydliwe! Britney, tym razem ci nie wyszło. Lizaki w formie kryształków wyglądają super! Warto bliżej im się przyjrzeć. Gdzie mój mikroskop? Świetnie. O, a skąd się tu wzięła Coca-Cola? Po co mi ona? A, no tak! Można przecież zrobić kryształki z Coca-Coli. Dlaczego wcześniej na to nie wpadłam? To dziecinnie proste. Zaczynamy i mieszanka jest już gotowa. Pozostaje tylko wlać to wszystko do szklanki. Teraz wezmę patyczek, cukier i na przykład spinkę do włosów. Zostawmy to na chwilę, żeby kryształ urósł. Wow, już zaczyna rosnąć. To na pewno będzie dobre. Proszę bardzo, wszystko gotowe. Muszę natychmiast pokazać to Emmie. No, siemka wszystkim. Witajcie na kanale Emmy i Misia. Britney, weszłaś w kadr. Co to jest? O, chcę tego spróbować. No, nieźle, smakuje mega. Picie butelki, koli to dla mnie pikuś. a nawet więcej niż butelki. Mam pomysł. O, potrzebuję gumowych rękawiczek. Ustawi wszystkie butelki obok siebie i skleję je taśmą. To będzie fantastyczne. Zobaczycie. Wzmacniamy tu i tutaj. Dodajemy troszkę kleju i przyklejamy miękką, przypominającą chmurkę watę. Już się domyślacie, co to będzie? Do czego jeszcze można wykorzystać puste butelki po coli? Zrobimy z nich ładną, miękką pufę. Emma z pewnością oszaleje na jej punkcie. To będzie idealny prezent. Czas na pedikir. O nie, nie dosięgnę. Wow, Britney, to dla mnie? W samą porę. Super. Wygodnie się na niej odrabia lekcje. Misiek ma swoje siedzenie. Dzięki.